Oktwian, chciałoby się na święta powiedzieć, że sobie prezent zrobiliście, no ale niestety nie udało się. Porażka trochę boli pewnie, czy nie?
No boli ta porażka. Wiadomo, że święta by były dużo lepsze, gdybyśmy wygrali te 3 punkty, by nam się przydały w tabeli. No ale niestety nie wygrywamy. Może też nie do końca zasługiwaliśmy na to zwycięstwo dzisiaj, bo Resovia postawiła mocne warunki i po prostu jakby wprowadziła swój styl gry, no i panowali na boisku.
No, o to utrzymanie jeszcze musimy walczyć. Nie można sobie tak zakładać, że wszystko.
Nie, tak, oczywiście. My w każdym meczu walczymy o 3 punkty, no bo jeszcze tak naprawdę nie mamy pewnego utrzymania, więc nie ma co po prostu sobie odpuszczać, tak? Każde 3 punkty są ważne dla nas w tabeli.
No właśnie, trzeba się zmobilizować, bo teraz jest środa i potem Widzew, także taki ważny tydzień.
Ważny, ważny, bo tu się może bardzo dużo okazać w ciągu tego tygodnia, bo to są 3 mecze, 9 punktów było do zdobycia. No więc bardzo ważny, tak jak pan mówił. No ale teraz mamy święta, można odpocząć z rodziną, zresetować się i jechać do Torunia w środę i walczyć o 3 punkty.
Dziękuję.